Siemano ludzie! W dzisiejszym dniu jest to dzień przełomowy, jak żeby inaczej rozpoczynamy kolejną serię z kolejnej gry, z kolejnego RPG. Tą grą jest Fallout New Vegas. Jak widzicie, lub też nie, kursor lata jak głupi, ale to nic, zacznijmy nową grę i... No i zacznijmy ją po prostu. A więc ja wam zostawiam film do oglądania, jakże taki klimatyczny, albo i też nie, nie zależy dla kogo. No już mam pomysł, już mam pomysł. Kurka. Headshot! Ale troll, nie? To ty chuju, co ty sobie wyobrażasz? No właśnie. <laughs> Sorry. <laughs> Te łapka w górę, komu mózg rozwaliło.
War. War never changes. When atomic fire consumed the earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition.
But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse.
You got what you were after, so pay up.
You're crying in the rain, Pally.
Guess who's waking up over here?
Time to cash out.
Will you get it over with?
Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-karat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start.
Boom headshot! Dobra, teraz chyba trochę ciszej to powiedziałem i z małym opóźnieniem. No więc możemy uznać, że film się zakończył. Chociaż mam teraz wrażenie, że się przekrzykuję z tym głosem w tle, z tą muzyką. A więc zapewne teraz wchodzimy my, będziemy tworzyć swą, jak że pewnie śmieszną postać, też nie da się chyba zrobić dobrej postaci w grze, jaką jest Fallout.
You're awake. How about that? Whoa, easy there, easy.
Spokojnie, spokojnie.
You've been out cold a couple of days now.
Okej.
Why don't you just relax a second?
<coughs>
Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name? Can you tell me your name?
My name is Gabun, oczywiście. No, bo... Jak... No nie no, nie trafię. Serio szybko chodzi jakoś to myszka, no nie wiem, no, nie wiem.
I can't say it's what I'd have picked for you, but If that's your name, that's your name.
Jak nie pasuje?
I'm Doc Mitchell.
Ty...
Welcome to Goodsprings. Now, I hope you don't mind, but I had to go rooting around there in your noggin to pull all the bits of lead out.
Okej.
I take pride in my needlework, but you'd better tell me if I left anything out of place.
Ale nie. Jak można przeżyć strzał w łeb? Dobra, pokaż.
How'd I do?
Okej. A więc zaczynamy. Biały. Biały. Azjata. Afroamerykanin. Nie biały. No nie mogę trafić. Nie, dobra, może... Dobra, można klawiaturą. Ten wygląda całkiem spoko. Ale zmodyfikujmy. Nie, chwilę, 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 tylko sobie myszkę zwolnię. Pewnie tylko kursor lata, a później będzie znowu za wolno. Na pewno tak będzie, jak żeby inaczej. A dobra, Casey. Ton, color. Wampir. Nie. Ten no. Albinos. O, tak. A gdzieś tak. Złap się. Okej. Okej, wiek. Okej, gdzieś tak. No dobra. Dalej. Fryzura. A nie, fryzura mi się podoba. Kolor włosów. Zaraz. Tułacz. Nierówna broda. Pierścień. Awangardowy. Rewolwerowiec. Uhuhuhuhu. Gentleman, ladies and gentlemen. Nie. No, nie. To miałem PKS-y. Jak ten z X-Mena, Wolverine. Stary koczur. O, nie, PKS mi się podobają. Ale kolor... A se czarne robię. End, gotowe.
Well, I got most of it right anyway. Stuff that mattered.
No, takie...
Okay. No sense keeping you in bed anymore.
Poza tym, że mi pokrzywiło ryja, to jest dobrze. Może być.
Let's see if we can get you on your feet.
Krzywy ryj to nic. Ważne, że będą moje oko i w ogóle.
Good. Why don't you walk down to the end of the room, over by that vigor tester machine there.
Okej.
Take it slow now. It ain't a race.
Okej. Bo jakoś tak dziwnie mi się chodzi.
Ooh, looking good so far. Go ahead and Give the vigor tester a try. We'll learn right quick if you got back
No ej, no, ale właśnie drugi.
all your faculties.
Może trzeba się... Może to jedno z tych sterowań, do których trzeba dorosnąć. What? What the fuck? Nie chodzi mi o to coś, chodzi mi o to, co ja mówiłem. Siła. Siła, która jak łatwo kowboj dźwiga swe siodło i większe spluwy oraz jak spisuje się w barowych zadymach. Wielka klata? Nie, percepcja. Percepcja będzie dobra. Tak jest. Spostrzegawczy kowboj zawsze wie, czy w pobliżu znajduje się laska. Oh yeah, dynamitu. <laughs> Albo gdy podkradają się do niego hultaje. Materiały wybuchowe, otwieranie zamków, broń energetyczna, celność i zasięg kompasy. Wytrzymałość też niech będzie. Charyzma. Charyzma także. I będzie można zmniejszyć troszkę szczęście i troszkę zwinność i dodać do, powiedzmy, siły i charyzmy. I gotowe. Jesteśmy.
<laughs> Good to see them bullets didn't affect your charm none.
Uuu,
Well, we know your vitals are good, but that don't mean them bullets can leave you nuttered than a big drop.
wreszcie nie powiedział, o, to dosyć przeciętny wynik. Ale jak na to, co się wydarzyło, to i tak dobrze.
What do you say you take a seat on my couch and we go through a couple of questions? See if your dogs are still barking.
Te majty. O, mam majty, chcę spodnie. Co to? Dziury. Oczywiście, jak żeby inaczej.
All right.
Okej, jest.
Dog.
Pociąg! What? Dobra, powiedzmy kot.
House.
Nie. No, że nie być schronienie.
Night.
Ognisko.
Enemy.
Wróg, tak wróg było? Nie.
Light.
Tunel. Nie światło. Tunel.
Mother.
Matka. A, było.
Okay. Now I got a few statements. I want you to tell me how much they said.
Okej.
First one.
No, zgadzam się.
I ain't give.
Okej.
I'm
Nie.
slow to embrace new. I charge in to deal with.
No, zgadzam się.
Almost done here. What do you say you have a look at this?
Ja to przeczytałem pryszczą.
Tell me what you see.
Reakcja.
Okay.
Gdzie bezcenne dzieło sztuki? Nie. Urządzenie z epoki lotów kosmicznych? Że co? Ja to tutaj co innego widzę. O, to pasuje.
Last one.
Grzyb atomowy pasuje i głowa na poduszce. Głowa na poduszce.
I don't...
To było bez sensu całkiem. Broń białej oczywiście nie chcę i retoryka na pewno. Otwieranie zamków i broń palna. Dobra, nie będzie broń palna. A więc idźmy.
Before I turn you loose, I need one more thing from you. I got a form for you to fill out so I can get a sense of your medical history.
Okej.
Just a formality. Ain't like I expect to find you got a family history of getting shot in the head.
No chyba nie są. Nie pamiętam zresztą. Wiem, że tu jest fajne coś, co mi się podoba. O, to. Nie, to. I. No i to. Gotowe. I tyle.
All right, I guess that about does it.
<gasps> Ja chcę iść!
Come with me, I'll see you out.
I daj mi ubranie. No fest, otwieram pusty kufer. Puste. No. 308. A weź całość na A, jest spoko. Ta amunicja 40, 57 G Gold. To ona jest chyba do rewolweru tego myśliwskiego. No jakoś tak. Czy pistoletu jak myśliwskiego. Wszystko ukradniemy. O. Okej. Czemu ja nie mówiłem? Naprawa. Naprawa, to trzeba naprawić. 2 i 25, a więc z pewnością za niedługo tu przyjdziemy. I kolejną rzecz ukradniemy. Oftmaloskop. Niepotrzebny nam, ale.
Here, these are your...
Okej. O. Okej. Okej, a więc to jest fajne. Open the door. Jaka muzyka.
Moje oczy. Okej. Bardzo pusto. Pustynnie na tej pustyni? Chyba pustyni. Siemano. Tam mam iść. To był w siodle. Nowa misja. Siema. Ruletka.
Cheyenne, stay.
Okej, naucz mnie czegoś tam.
Yeah.
Zobaczymy tylko, co tutaj jest. Ciekawe, czy się obrażą. Jak myślisz? Nie. Nie obrażą się. Gdzie drzwi są? Zgubiłem się. Tu? O, tu. Okej. Siema. Dawaj coś.
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try. That's the right idea. Look down the side. Try crouching down and staying still.
Oj.
It'll help your aim. Nice shot. Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn.
Nie, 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 nie. Wchodzę w to, zawsze to jakiś eks. Chyba. <laughs> Biegniemy. Coś zrobić, zabić jakieś gekony czy coś? Nie wiem, nie słuchałem jej. Ech. Coś mi się źle mówi dzisiaj. No źle, źle. Mało mówię i w ogóle. Źle jest, jak się mało mówi. Więc coś by trzeba było powiedzieć. Może o tym, że idziemy do jakiejś tam studni. Aby co? Nie wiem co. A więc powiedzmy coś o tej grze, chociaż nie wiem zbyt dużo ops. Wiem tylko, że jest na tym samym silniku co Fallout 3, Skyrim i Oblivion, więc to dosyć dużo gier postawiono na tym silniku. Język mi się połączy dzisiaj.
Hear that up on the ridge behind me there? We got some geckos to clear out. Bunch of little monsters is what they are.
Coś słyszę.
Seems like... Let's see if we can get a little...
Właśnie tak.
Oszlek.
Okay, you're on. Go give 'em hell.
No Chodźcie tu szmaty. Okej. O, headshot! Reload, reload! A, przeładował. Skoro kona weźmy. Weźmy ją tak. O, jeszcze mięso. Gekona. Aha, dobra. Zagalopowałem się. I nawet nic nie mówiłem. To było straszne. Wiem, że to było straszne. Czemu to było straszne? Bo nic nie mówiłem. W sensie, naciskam na myszkę, a on dopiero tak po chwili. Znaczy, no nie teraz.
See? You're getting the hang of it. There's...
Ale no...
Come with me.
Nie teraz, tylko przed chwilą. Wiem tak, a on dopiero po chwili się do broni przełożył. I jakoś tak bardzo szybko on to robi, prawda? W Battlefieldzie trójce chyba to płynniej jest. A w Falloutie trójce tego nie ma w ogóle.
Come on!
A, fuck. Oj, oj. Mordor? Będzie Mordor? Czy będzie Mordor? Nie chcemy Mordora, jak nie, jak tak. Gdzie jest Pip-Boy? Bo chcę pistolet. Nie mamo! Fuck. Co żem uczynił? Okej, to było naprawdę bardzo wydajne. Tak.
It's with me.
Bum. Jep, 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 jep.
Cut it out, will you?
Jest to? Cześć.
Holy moly.
Rety, krety. Gdyby nie ty, co byłoby po mnie?
If you hadn't come here like you done, I'd be a goner for sure. I came up...
Oj, teraz mnie lubicie. Cieszę się. Chowajmy tą broń. O, dobra, to ja mam picie.
Cześć.
Now that was some good work. Even got a little exciting there at the end. Here's a little... One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land.
Okej.
Hey there.
A więc przejdę się. Kawałeczek. Kawalątek. Taki, no taki bardzo mały kawalątek, tak. Nie za daleko, nie, nie, nie. Bo gdzieś... Nie, tworzenie ukończone. Bo tutaj gdzieś jest coś. Ale jestem ślepy, więc... O, tam jest. A te ludzie. Ciekawe, czy nas zaatakują. Słyszę strzały. Nie one strzały. Hehehehe, ale dowcipniś się. <laughs> Nie no, żółto są. Czyli... No, samolocik, właśnie. Taki fajny samolocik chciałem wam pokazać. I badać to miejsce. O, kluczyk. O, jakaś tam coś z gwiazdką. Użyj klucza. O, kapsle, naboje, ogniwa, pistolet laserowy. No i nie zobaczyłem, co jest. Ale dobra, oto tą sensacją, tą, że nie zobaczyłem, co wziąłem. Kończymy odcinek, pierwszy odcinek z gry Fallout New Vegas. Chciałem powiedzieć ze Skyrim, ale przyzwyczajenie. A więc cześć, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, mam nadzieję, że się podobał i czekam, co powiecie o tej nowej serii. Czy chcecie, żebym ją prowadził, czy niekoniecznie, czy chcecie coś innego. To by na przykład, no może Battlefield 3, jakbyście chcieli, to może. Ops, kratki. No więc cześć, trzymajcie się i na razie.